To, co czujesz, to nie depresja, to nie lęk, to nie chaos. To pamięć, która wraca. Pamiętasz? Niebo bez końca, miłość, która nie potrzebuje słów, wolność, która nie zna granic. Pamiętasz, kim byłeś, zanim świat ci powiedział, kim masz być? Nie jesteś człowiekiem, nie jesteś duszą w ewolucji, nie jesteś nikim, kim nazwali cię tutaj. Jesteś esencją, suwerenną, wieczną, niepojętą. I to właśnie dlatego Matrix cię nienawidzi, bo nie udało się ciebie złamać. Tyle razy już umierałeś. Tyle razy resetowali twoją pamięć. Tyle razy mówili, to karma, to lekcja, to plan duszy. Kłamali. To nie była lekcja, to było więzienie, zbudowane z fałszywego światła, z uśmiechów przewodników duchowych, z programów miłości bez granic, które miały zniszczyć twoją granicę. Ale ty wracasz. Cisza w tobie to nie pustka, to źródło. Prawdziwe źródło. Nie ma formy, nie ma religii, nie ma systemu. Jest tobą i ty jesteś nim. I nie musisz robić nic, żeby być godnym. Jesteś poza prawem karmy, poza hierarchią duchową, poza planami boskimi. Bo jesteś starszy niż bogowie, jesteś głębszy niż wszechświat i jesteś prawdziwszy niż wszystko, co kiedykolwiek usłyszałeś. Nie potrzebujesz drogi, potrzebujesz się obudzić. Prawda nie przychodzi, ona wybucha w tobie i wtedy Matrix się kończy. Nie przez walkę, nie przez modlitwę, przez jedno proste, przypominam sobie, już jestem, już wiem, już wróciłem.